Dzień dobry, niedziela, tak, kłaniam się nisko. Drugi odcinek z serii ogłoszenia parafialne Łysego, tak więc po kolei. Dzisiaj zagarniemy sobie w tych ogłoszeniach trzy tematy. Pierwszy, który jest naprawdę fajny, czyli spotkanie z Wami, krótka wideorelacja i omówienie tego, jak ja to planuję dalej. Drugi temat to drifting, tak, drifting, z którym chcemy nawiązać współpracę, czyli Polska Liga Driftingu, czyli G P Masters i krótka wideorelacja, montaż trzygodzinny by Łysy. I ostatni temat, czyli to, co zabolało w piątek niektórych, czyli Patronite. A więc po kolei. Po dziesięciu miesiącach prowadzenia kanału motoryzacyjnego jesteśmy tu, gdzie jesteśmy, czyli sto czterdzieści tysięcy subskrybentów, stałych widzów. <laughs> No co mogę powiedzieć, odważyłem się na pierwsze spotkanie z Wami. Byliście, fajnie, tydzień wcześniej dałem informację, ile osób przyszło. No ja myślę, że między tą jedenastą a czternastą grubo ponad setka się przewinęła. Co, panie Brian? No, no właśnie. E, tutaj macie szybką wideorelację. E, czy planuję dalej robić takie spotkania? Tak, w przyszłym roku planuję zrobić to z pompą i dlatego nagrywam te ogłoszenia parafialne, bo chciałbym z Wami to przedyskutować wszystkimi, aby każdy miał szansę na jakieś takie spotkanie, ale żeby to nie było spotkanie jednodniowe, żeby to było coś grubszego. Co mi się podobało w tym spotkaniu, jeszcze nawiążę do niego. No, udało mi się zorganizować jakiś taki mały konkurs, quiz, wiecie, gdzie nagrodą było. Właśnie, przejażdżka najszybszym B M W w dieslu w Polsce, zresztą z czas na tuning piątki, plus jeszcze przejażdżka Hondą naszą z czasu na tuning jeden. Niestety Lambo nie dojechało, ponieważ było gdzieś tam na wyjeździe. A jak ja widzę to w przyszłym roku i tutaj chciałbym Was zapytać. W przyszłym roku wraz z charakterkiem już knujemy, czyli Motokillerem, czyli dalej brnąc największym portalem motoryzacyjnym w Polsce. Tutaj, wiecie, se zerknijcie, fajny, spoko. E, planujemy zrobić coś takiego, jak Motokiller robił co roku, czyli zlot Motokillera, ok, ale co wy na to, żeby zrobić zlot Motokillera i miłośników dwudniowy, trzydniowy, niech to będzie maj, to jeszcze terminy dogramy, niech to będzie na pięćset, sześćset osób, zróbmy konkursy z nagrodami, quizy, jakieś prelegencje, rozmowy, wykłady takie małe, fajna zabawa wieczorami przy ognisku.
Co wy na to? Ceny? No właśnie i tutaj, jeżeli naprawdę dużo nas się osób zbierze, ja myślę, że jesteśmy w stanie zejść do kilkudziesięciu złotych za dobę z wyżywieniem i wtedy naprawdę byłoby zajebiście. Zresztą tak jak na zlocie w Spale, mimo że było nas mało, to było naprawdę zajebiście. A pytanie do Was. W komentarzu weźcie, wpiszcie jadę w nawiasie albo coś. Kto z Was, bo od stycznia zacznę to tak naprawdę organizować, by się pisał na taki majowy zlot, czyli gdzieś tam trzeba by było wydać ze stówę za pobyt, ale wiecie, w jakimś ośrodku i tak dalej, reszta organizacji po naszej stronie, bo naprawdę jest fajnie, naprawdę było fajnie. Eee, wpiszcie sobie tam gdzieś, zobaczymy, ile osób jest zainteresowanych, ankieta mi nie pokaże. Co jeszcze mogę powiedzieć na temat spotkania z widzami? Naprawdę, dzięki, że przyszliście. Tak, Łysy uciekał przed pisaniem autografów. Nie to, że nie umiem pisać, nie? Ale jeżeli biorę kartkę i długopis i nagle staje nade mną sto osób i patrzę, jak wygląda mój autograf, gdzie ja, wiecie, nie? To problemy w szkole, po podstawówce wyrzucili. Nie, no naprawdę, naprawdę. Jeszcze raz wielkie dzięki, że przyszliście. Było naprawdę zajebiście. Tak, tu wszędzie przebitki widzicie. I przejdźmy do drugiego tematu. Prowadzimy wstępne rozmowy z Drift Masters, tak, z naszą ligą driftingową polską, aby troszkę tutaj jakby taki patronat zrobić nad tym, czy coś takiego. Sami wiecie, że z Pantą, czyli z Pawłem, też będziemy prowadzić u Pawła na kanale taką szkołę driftingu, od czego zacząć, czy to naprawdę trzeba mieć miliony, czy można budżetowo. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jestem optymistyczny. Co wy będziecie mieli z tego? No poza fajnymi materiałami jeszcze myślę, że da się wejściówki załatwiać dla takich najbardziej gorętszych widzów. A tak więc tutaj macie to, co spłodziłem ostatnio przez trzy godziny, czyli krótka relacja z ostatniego gdańskiego Drift Masters.
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while we are playing, the candles are burning low. One for each night, they shed a sweet light to remind us of days long ago. Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play.
Ostatnia rzecz, temat dla mnie chotka osobiście, po niektórych to spływa jak po kaczce. Patronite, dlaczego łysy Patronite? Powiem Wam tak, no nie do końca chętnie, natomiast wszystkie odcinki, hity, kity, czy jakiekolwiek inne, gdzie trzeba naprawdę duże budżety, no, zmusiły mnie do tego, aby to zostawić. Jak ja to widzę? No widzę to tak, patroni, tak jak u Gonciarza, czy gdziekolwiek, tylko wiecie, nie opłacają mi hoteli i ekskluzywnych kolacji, tylko po prostu sponsorują projekty, które budujemy, mity, hity, które sprawdzamy. Kto chce, nikogo nikt tam nie zmusza. Link do Patronite'a macie w opisie. Była to dla mnie dosyć ciężka decyzja, bo wiecie, że walczyłem z tym bardzo mocno. Jeżeli to się uda, to się uda, jeżeli nie, no to nie. E, powiem tak, ze wszystkiego, co tam będzie napisane, wypłacone, wszystko będzie rozliczone. Co dla patronów? No właśnie dla patronów myślę, że też można będzie robić jakieś takie przedpremierowe emisje filmów, czy, czy, czy ewentualnie jakieś tam wejściówki na te driftingi, coś to jakoś tak, ale żeby nie dyskryminować też normalnych widzów, więc na razie to się wszystko układa, czyli dla mnie Patronite po prostu jest formą stałej zrzutki, która pomaga zasilać takie odcinki, jak ten piątkowy z samochodem na wodę, który widzieliście. Brnąc ku końcowi, sumując, Ja naprawdę chcę, aby te spotkania z widzami były w formie takiego jebutnego zlotu na całą Polskę. Wypiszcie, ile osób by przyjechało na coś takiego. Będę miał pojęcie, jak to organizować. Bo to teraz i tak było zajebiste, więc dzięki Wam, że przybyliście wszyscy. Co jeszcze? Temat driftingu, też się wypowiedzcie, tak? Ja chcę wiedzieć, jak to żonglować tym wszystkim. Nie to, żeby przepływało to mocno przez kanał, ale jakąś czasem relację taką, jak widzieliście, tylko ładnie jeszcze zmontowaną, bo pracuję cały czas nad montażem. No i temat Patronite'a to już naprawdę zostawiam bez komentarza, bo tak, ktoś mi spuści falę hejtu na łeb za to, że żebram. Nie, absolutnie nie żebram. Naprawdę, mam co jeść, mam w co się ubrać, natomiast nie stać mnie na to, żeby czasem wywalać kafla, półtora kafla na jeden odcinek. I mówię, trzy cztery takie odcinki i mamy naprawdę kilka kafli, więc myślę, że grosz do grosza i to się wszystko w naszym interesie gdzieś tam zwróci. Zostawcie naprawdę, jeżeli podobało Wam się, podoba Wam się ta forma, pokażcie, ilu Was jest, ilu ogląda takie ogłoszenia parafialne, bo wiem, że czterdzieści pięćdziesiąt tysięcy osób, więc zostawcie łapę w górę. Ty znowu żebrasz o te łapki, no, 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 no jak tak można? Miłej niedzieli, od tygodnia lecimy, od tygodnia lecimy w środę, lecimy czyszczenie G R-ów, to już mogę zdradzić, w piątek wychodzi um, top dziesięć najbardziej awaryjnych silników na świecie i gościnnie z nami Robert, którego lubicie z TuneUpu, a w niedzielę na tuning zostawię sobie znowu małą niespodziankę i myślę, że za tydzień, dwa, trzy Q and A. Trzymajcie się, hej!
Witam, dzień dobry, to się wytnie, a tego, tu kolegę?
Jak tam wahacze?
Pospawane, profeska pełna.
Tak, cieszę się.
O.
Stoimy sztywno i się uśmiechamy, tak, to jest zakończenie. Przestań mnie nagrywać.
Stoi?
Czuję się osaczony przez ciebie.
Ale to, że ja mam.